Dobra, lecimy.
Tutaj to ostre tutaj jest, o. Tu gdzie pokazuję tym.
Mhm. Tak.
I tu od wewnątrz
Od wewnątrz góra.
góra i od zewnątrz góra.
Mhm. Tak, jest.
Jest i z drugiej strony. Tutaj z boku, jak pojedziesz, to widać tutaj wyżej, gdzie pokazuję.
Mhm.
I tutaj ostre.
Tak.
No i tu od wewnątrz
Też ostre przy języku, tak?
przy języku. Ostry jak no i duży ukos jest, nie?
Mhm.
Że na zewnątrz są niższe, a wewnątrz są wyższe. Dobra. Pokaż tu na dole to równe, tak.
Mhm.
I teraz jeszcze
Okej, ja może przejdę na drugą stronę.
po tej stronie. O.
Chwila. Akurat cień jest od języka, ale zaraz złapiemy ostrość.
O.
No jest już równo.
Dobra, i teraz jeszcze ja ci tutaj odsunę tym, żebyś pokazała tu, jak jest zrobione.
Mhm. Góra.
O, rozumiesz?
Aha. O, okej.
I to samo tu.
Dobra.
O.
Mhm. Tylko nie mieszczę się tutaj przy uchu.
No.
Okej, dobra, widać wszystko.
Dobra. No to tyle chyba, nie?
No, dziękuję.
Dobra.